Start recording, opcje, opcje, epizod dziewiąty.
Mm.
No, więc e, cześć Wesley.
Cześć, cześć, witam wszystkich.
Dobra, więc dzisiaj mamy mocne spadki, e, V I X bardzo wysoko, e, dwadzieścia jeden, był w ogóle e, przed sesją e, praktycznie czterdzieści. E, Bitcoin trochę odbija, no ale na e, kopalniach e, pogrom, e, wszystko pospadało, więc e, jakiś mały adjustment, coś, e, coś trzeba porobić. E, Pierwsze co to nasz H U D, nie? Mieliśmy sprzedanego calla, e, on jest na za jedenaście dni, no a przez to, że H U D tak mocno spadł, H U D jest dzisiaj praktycznie minus szesnaście procent, no to e, ten, e, no są duże zyski na tym callu, nie? Więc trzeba to zamknąć. Zamykamy, no nie?
No to tam. Ile tam jest zysku? siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent prawie, siedemdziesiąt osiem, oczywiście, to zamykamy.
Mm. Tak, zobaczymy jeszcze, jak się uda e, odkupić, nie? Spróbujemy odkupić za osiem. Max profit by było. No, pewnie tego mida to trzeba będzie dać. O, weszło. Super. Super, bardzo fajnie. Dobra. E, czyli po takim spadku piętnastoprocentowym ja bym dzisiaj nie wystawiał nowego covered calla, zostawiłbym e, na to, na założenie, że jutro będzie reakcja odbicia.
Nie, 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 poczekajmy.
E, analogiczna sytuacja z Marą jest, nie? Tu jest pięćdziesiąt procent zysku, gwałtowny dzisiaj spadek, siedem procent, e, jedenaście dni, ten trade jest otwarty, też myślę, że to trzeba zamykać, nie?
To też, też zamykaj.
Trzeba zbierać ten e, trzydzieści osiem, trzy,
Też zamykaj. Połowa to jest dużo.
trzydzieści, tak, pewnie. trzydzieści osiem, no to się nie da, nie? Bo tu jest tylko bid jeden. Ten. Próbujemy tak. Dobra. Nie wchodzi, damy po, po tym. Ok, czyli mamy e, tutaj zwolnione, tutaj sobie trzymamy, delta trzydzieści, wszystko spoko. E, coina trzymamy, no bo e, dlaczego trzymamy? E, bo otworzyliśmy spready, mają dwadzieścia pięć dni do wygaśnięcia, e, to samo na MicroStrategy, który otworzyliśmy ostatnio, więc e, do momentu, aż mają dwadzieścia jeden dni do wygaśnięcia, nie robimy po prostu nic, zostawiamy. No i jeszcze jeden trade, który trzeba popatrzeć, to jest Tesla, nie? My mamy spreada e, na trzysta osiemdziesiąt.
Tak.
Na,
Mhm.
na ten piątek i wszystko by było fajnie, tylko że Tesla ma wyniki, nie? Przed. Ja myślałem, miałem taką nadzieję, że ona będzie trochę wyżej, no ale te rynki teraz się trochę wyżygały, e, cofnęło to się, więc to jest blisko. Jakby, jakby reakcja na wynikach e, była jakaś taka nie za ciekawa, no to moglibyśmy na tym spreadzie wtopić, a że mamy na nim trzydzieści procent premii, to go po prostu przerolujemy na, no, na dwadzieścia pięć dni może standardowo.
Tak.
czterdzieści trzy centy. O, to są duże widły. Próbujemy od pięćdziesięciu i będziemy schodzić, nie?
Mhm.
Dobra. czterdzieści siedem. czterdzieści dwa. czterdzieści. Dobra, może chwilę poczekamy, popatrzymy, co tu jeszcze. Oszczędnie po dolarze już teraz. Dobra, poszło za trzydzieści osiem. No, czyli e, tak jak tłumaczyliśmy przy poprzedniej rolce, nie? E, to co tu się stało, to e, dołożyliśmy sobie czasu i za tą wartość czasową, e, którą dołożyliśmy, e, dostaliśmy kolejne trzydzieści osiem dolarów więcej, nie? E, czyli tu jest nasz e, trade na Tesli, e, jak na razie, nie? Jak to tu e, wychodzą. Dwa razy rolka robiona. No,
Czyli w sumie uzbieraliśmy dwa dolary jedenaście centów, tak? Z pięciodolarowego spreada. No to nieźle.
tak, tak, no, tak, dokładnie. Eee, czyli bardzo dobrze. To zostawiamy, Tilray tu nie ma nic.
I mamy dwadzieścia pięć dni.
Tak, jest, ta, ta reakcja trochę jest przesadzona, nie? Można by popatrzeć na przykład na Irenę, czy nie, nie wystawić się jakiegoś puta, Delta trzydzieści albo coś. Zobacz, to spadło dzisiaj osiemnaście procent, nie?
Nie wystawić spreada.
Nie, może, może Golasa, zobaczymy jakie by ten. Oni mieli ją, wystawimy tu na dwadzieścia pięć, a zrobimy jakiś management przed, nie?
No, tak, tak.
Delta trzydzieści jest na dziewięć i pół, ale dziewięć i pół nie chcemy.
E, pięćdziesiąt dolarów byłoby tu, a buying power jest osiemset pięćdziesiąt. My mamy osiemset dwadzieścia, no to nie bardzo, nie poszalejemy e, na tym golasie.
Nie poszalejemy, Tak.
Opcje. E. Mhm. No tak, no bo tu są tylko ten e, z Marą też tu, bo tu jest jeszcze z tej Mary do wzięcia.
To nie, Coli nie ma sensu wystawiać, jak jest tak wszystko zdołowane.
Nie, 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 ja, ja patrzę na tego puta.
Zaraz później wszystko wybuchnie.
Wiesz co, ja tego, patrzę tylko na tego puta, nie? Eee, że, żeby to zamienić, nie?
Aha, żeby to zamknąć? Ile tutaj jest?
No mamy trzydzieści procent tego e, do dwudziestu pięciu, to w zasadzie głównie chodziłoby o zwolnienie marginu, żeby przerzucić się na Irenę, nie?
Mhm.
Um, się zastanawiam, czy coś takiego.
No to zamknij to najwyżej i, i, i sprzedamy puta na, na Irenę.
Tak chyba zrobię, nie? No bo tak, bo tu yy, chcę, za ten.
Mhm.
Tak, bo tu nam yy, zwolnią dziewięćset czterdzieści, nie?
Jest zysk, to bierz.
No, yy,
Tak.
max profit sto siedem. Czekaj, czekaj, tylko yy, żeby sobie dobrze kliknąć, nie ten. dziewięćdziesiąt sześć. No tak, to są widły potem, możemy spróbować. Dobra, weszło.
Mhm.
Czyli tak. E, tu mamy teraz nasze akcje zostawiamy na odbicie, na ten i tu najwięcej co walnęło to jest Irena, nie? No i teraz tą Irenę na tym dwadzieścia jeden możemy rozegrać, zrobimy nawet dziesiątkę by można sprzedać agresywniej, nie?
Mhm.
Bo dziesięć to jest za stówę. I wtedy yy,
Dziesiątka jest, no.
tak to jest, tak, czyli buying power jest czterysta osiemdziesiąt siedem, można spróbować osiemdziesiąt osiem.
Mm.
Dobra, to wishful thinking, jak to gadają, ale no dobra, no to weszło. E, czyli tak, e, mamy Irenkę sprzedanego puta. E, I co tu jeszcze pospadało mocno? Riot też mocno spadł, nie mamy nic, no to chyba trade na Riocie, nie? Jakiś też, też ten dwadzieścia jeden wystawimy tu i Riot Delta trzydzieści jest jedenaście. jedenaście. Też takiego bym sprzedał. Co ty na to? I to byłby ostatni, nie?
Dobrze, no.
Riot albo Riot. No tak, no bo ten Riot tu najbardziej.
Tylko to już marginu, margin,
Tak, mamy. Mamy na opcję jeszcze tysiąc trzysta, a tu tysiąc, zostanie trzysta na opcję.
ile zostanie margin?
Yy.
No dobra, to okej.
Dobra, weszło. No, okej. Czyli zostawiamy to w ten sposób. No, także trochę, trochę porobione. No dobra, na dzisiaj tyle. Nie? Kończymy.
Tak jest. Do widzenia, do usłyszenia.
Do następnego.